Czołem operatorzy, mam na imię Radek, jestem instruktorem w Centrum Szkoleniowym Lektor od ponad dziewięciu lat w Radzyminie i w Łomży. Dzisiaj skupimy się nad tym, jak macie pracować maszynami przepisowo, zgodnie z B H P, tak żeby praca była przyjemniejsza i łatwiejsza, żeby dniówka lepiej minęła. Najważniejsze w pracy osprzętem ładowarkowym jest pozycja transportowa, tak? Łyżka zawsze na maksa zamknięta na wysokości połowy przedniego koła, na wysokości przedniej ośki, tak? I pamiętacie, jak wyjedziecie gdzieś na drogę publiczną, nie możemy nikogo ani niczego przewozić w łyżce, tak? I tak jak wyjeżdżamy, maszyna musi być czysta, sprawna technicznie i bez wycieków. Właściwe ustawienie łyżki to efektywniejsza praca i dłuższa żywotność maszyny. W maszynach Cat jest opcja samopoziomu łyżki. Utrzymanie odpowiedniego ciśnienia w kołach i oponach to połowa sukcesu Waszej pracy oraz utrzymanie odpowiedniego toru jazdy. Za małe albo za duże ciśnienie to pogubimy połowę towaru, maszyna będzie bardziej wywrotna. W tym krótkim filmiku nie jesteśmy w stanie Wam przekazać wszystkich technik i szczegółów kopania. Jeśli chcecie udoskonalić swoje umiejętności operatorskie, zapraszamy do nas na szkolenia.